Fajnie, fajnie.
Żółwiki, powodzenia. Dzień dobry widzowie.
No jeszcze wyżej.
Piątkowy wypad na Myślęcinek. Piątek wieczór, mogę godzinę powiedzieć jak najbardziej. 17:32. Jest 4 kwietnia. Lecimy sobie step down i step up na szybkiej. To powodzenia, panowie. No, jest już czas, że drzewa zaczynają się zielenieć. Robi się coraz cieplej. Mi na przykład już w bluzie jest troszeczkę za gorąco. Aczkolwiek podczas jazdy nie jest tak źle. To zrobimy walk around, bo akurat idziemy od tyłu. Tutaj ostatnia trójka. Lekko sketchy, ale wszystko się tutaj da. Tutaj jest dwójka, gdzie myślę jest najbardziej sketchy, bo tu stoi drzewo jeszcze z takim wystającym. Aczkolwiek też jest spoko. Gorzej z lądowaniem, bo są korzenie. Tutaj mamy małą pompę. Tutaj mamy bandę numer 2, z tego co pamiętam. I skok 1, z którego już dwa razy wjechałem tam. Jo, mam flashbacki. Mam nadzieję, że tego nie powtórzę. Aczkolwiek mniej więcej się już nauczyłem. I tutaj mamy pierwszą bandę. Widzowie, nowy rower. Demo 8.
Nie, nie, nie!
Rok 2003 chyba. Znaczy, Jezu, 13.
Jebie.
Ja pierdzielę, chłopie.
Wtedy kurwa oni...
Zabiera mi, kradnie mi rower! Ukradł mi rower. Widzowie, wyjeżdżamy z Myślęcinek. O tak.
Wyjeżdżamy z Myślęcinka. Czas 19:33. Utrzymujemy formę, widzowie. Aczkolwiek na dzisiaj wystarczy. Patryk powiedział, że chce mnie dotykać. Nie wiem, czy brać to za komplement, czy jakąś groźbę. Aczkolwiek dalej go kocham. No więc widzowie, tu na moście kolejowym żegnam się z wami i mam nadzieję, że do następnego. Siema!